Witam Państwa i zapraszam do obejrzenia kolejnego programu Nasz Sportowy Tydzień. Na dobry początek krótka reklama naszego sponsora. Przedsiębiorco, ubiegasz się o kredyt i szukasz gwarancji poręczeniowej? Mamy dla Ciebie dobrą wiadomość. Otóż gwarancji poręczeniowej w ramach zamówień publicznych udzieli Ci Fundusz Poręczeń Kredytowych Oddział w Działdowie. Siedziba funduszu mieści się przy ulicy Jagiełły 17. Przyjdź, a fachowy personel załatwi wszystko bez zbędnej zwłoki. Informacje sportowe rozpoczynamy od piłki nożnej. W meczu czwartej ligi Polonia Iłowo przegrała z Jeziorakiem Iława 1-3. Gol dla Polonii padł po strzale samobójczym zawodnika z Iławy. Polonia miała sporego pecha, albowiem piłka dwa razy trafiała w poprzeczkę po uderzeniach zawodników z Iłowa. W sobotę Polonia grać będzie w Gołdapi z Romintą. W lidze okręgowej nasze zespoły doznały porażek. Iskra Narzym przegrała w Biskupcu z Ossą 1-2. Gola dla Iskry zdobył Grzegorz Gutkowski. Była to pierwsza porażka Narzymia w obecnych rozgrywkach. Delfin Rybno przegrał na własnym boisku z Kormoranem Zwierzewo 2-4. Gole dla Delfina zdobyli Szymon Piórkowski i Daniel Orzechowski. W najbliższą sobotę Delfin zagra w Radomnie z Radomniakiem. W klasie A nasze zespoły grały ze zmiennym szczęściem. MKS Działdowo wygrał w Jamielniku z Żakiem 3-1. Gole dla działdowskiej drużyny strzelili Adrian Bombalicki 2 i Damian Kalisz 1. Działdowska drużyna nie wykorzystała dwóch rzutów karnych. W sobotę MKS zagra na własnym boisku z Małym Jeziorakiem z Iławy. Wel Lidzbark przegrał mecz wyjazdowy z LZS-em Frednowy 3-4. Gole dla Welu Hubert Rzazgowski 2 i Sebastian Muskal 1. Wel przegrywał już 0-4 i zaczął odrabiać straty, ale do wyrównania nie starczyło już czasu. Wel w sobotę zagra w Łążynie z Awistą. Okazałe zwycięstwo odnieśli juniorzy MKS-u Działdowo. Podopieczni Jerzego Szmita pokonali Polonię Iłowo 5-1. Bramki dla MKS-u zdobyli Gawenda 3, Suwiński oraz Graszek po jednej. Biegali już 200 razy. W Malinowie na leśnych ścieżkach w każdą sobotę odbywa się bieg na 5 km. W ostatnim biegu startowały 62 osoby, w tym 29 pań. Zwyciężył Bogusław Wodzyński, a wśród pań najszybsza była Katarzyna Bieluk-Pietrzak. Aż 11 osób poprawiło swoje najlepsze dotychczasowe czasy. Odnotowano również dwa debiuty. Byli to Monika Fersz i Łukasz Łużewicz. Setny bieg ma na swoim koncie Marcin Kasprowicz. Gratulujemy.
Tenis stołowy. Bardzo dobrze wypadły zawodniczki lidzbarskiego Welu prowadzonego przez Sławomira Ostrowskiego w Grand Prix województwa młodziczek i kadetek w tenisie stołowym, który został rozegrany 10 września w Jezioranach. Karolina Skuza wygrała kategorię młodziczek i wraz z koleżanką klubową Leną Rucińską zagrają w Grand Prix Polski młodziczek w kategorii kadetek. Łupem zawodniczek z Lidzbarka padło całe podium. Pierwsze miejsce Rucińska, awans do Grand Prix Polski wśród kadetek, drugie miejsce Witkowska i trzecie miejsce Skuza. To był bardzo udany turniej całej drużyny z Lidzbarka. Superliga tenisowa. Dwa wygrane mecze Dekorglasu. Ruszyły rozgrywki Superligi Tenisa Stołowego. Działdowski Dekorglass w piątek rozegrał pierwszy mecz, pokonując we własnej hali Akademię Zamojską Zamość 3-1. Dwa dni później Dekorglass pokonał w meczu wyjazdowym Palmiarnię Zielona Góra 3-0. W tych meczach grali Jakub Dyjas, Kai Konishi i Patryk Lewandowski. Teraz po miesięcznej przerwie, dokładnie 14 października, w Działdowie dojdzie do arcyważnego meczu. Dekorglass podejmować będzie mistrza Polski Bogorię Grodzisk Mazowiecki. I na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i żegnamy się tradycyjnie hasłem: Ukraina ciągle walczy. Chwała Ukrainie. Do widzenia Państwu.